W tym zadaniu wykonujemy działania na pierwiastkach. Są to, jak widzisz, pierwiastki czwartego stopnia, więc niektóre pierwiastki będzie nam troszeczkę trudniej obliczyć z tego względu, że na kalkulatorach nie ma pierwiastka czwartego stopnia. Ale możemy przypuszczać, że pierwiastek czwartego stopnia z liczby 16 to jest 2. Trzeba by było tylko sprawdzić na kalkulatorze, czy 2 do potęgi czwartej, czy to jest 16. Okaże się, że tak. Podobnie możemy przypuszczać, że pierwiastek czwartego stopnia z liczby 81 to 3, bo 3 do potęgi czwartej to się równa 81. To też możemy sprawdzić na kalkulatorze. Tak samo 256 po spierwiastkowaniu pierwiastkiem czwartego stopnia daje nam liczbę 4, bo 4 do potęgi czwartej to jest 256 i jeszcze pierwiastek czwartego stopnia z liczby 625 to jest 5, bo 5 do potęgi czwartej to 625. Ale to jest oczywiście, takie przypuszczenia to są oczywiście jedną z metod, to jest jedna z metod rozwiązania. Moglibyśmy też w rozwiązaniu posłużyć się rozkładem liczb na czynniki pierwsze. Na przykład mając liczbę 16, rozkładamy ją na czynniki pierwsze w ten sposób. Otrzymujemy zatem 4 dwójki. Wiemy, że tutaj po prawej stronie te czynniki należałoby z sobą wymnożyć, żeby otrzymać z powrotem 16. No i stąd właśnie otrzymujemy to 2 do potęgi czwartej. Tak samo z liczbą 81. Też rozkładamy ją na czynniki pierwsze, czyli no, przez 2 nie da się podzielić. Już przez 3 można. I w ten sposób otrzymujemy 3 do potęgi czwartej. Czyli pierwiastek z tej liczby to jest 3. Tak samo 256. Tutaj możemy podzielić przez 2, otrzymamy 128, na 2 to jest 64 i tak dalej do końca. Ok. No i tutaj zauważmy, że mamy w tym rozkładzie aż 8 dwójek, ale jeżeli zapiszemy tą liczbę jako 2 do potęgi czwartej razy 2 do potęgi czwartej, jeżeli widzimy w potęgach identyczny wykładnik, to my to działanie możemy zapisać w tej postaci. I stąd otrzymujemy 4 do czwartej, i to jest właśnie to 256.
No troszkę dłuższe rozwiązanie, zgadzam się, ale jak będziemy rozwiązywali takie przykłady z pierwiastkami, to na pewno zapamiętamy mniej więcej liczby, jakie liczby należy podnieść do jakiej potęgi, żeby otrzymać konkretny wynik. No i w ten sam sposób też postąpilibyśmy z liczbą 625, rozkładając ją na czynniki pierwsze, otrzymalibyśmy 4 piątki i gotowe. No więc podajmy już ostateczny wynik. 2 dodać 3 to 5, dodać 5 to 10 i jeszcze dodać 4 to 14. I to jest odpowiedź.